Hej, cześć, siemano ludziska, wy moje! E, witam was na nowej serii, która się nazywa Crazy Craft, a ze mną jest e, Maxi King. Tak, on sobie gra w C S a, no i będzie mi komentował. To jest taka mapka od widza. Dostałem ją. E, no to tutaj, jak widzicie, Siemka Ager. Mam dla ciebie mapkę Crazy Craft. Zasady. Nie cheatuj, graj na Game Mode zero. Baw się dobrze. W skrzyni są itemki, które ci pomogą. O, czyli mamy żelazny mieczyk. I jabłuszka, co tam się drzesz? Beret będzie e, tam gadał o C S, ale jego nie musicie słuchać. Większość ludzi go nie słucha po prostu. Okej, podam w opisie link do kanału Bereta. Czekaj, bo ja mam... E, gdzie to jest? Bo ja mam zawsze auto jump włączony, nie wiem dlaczego. Wkurza mnie to super. Zabiorę sobie chyba skrzyneczkę ze sobą. A ty jak uważasz? Dobra, zabieram. E, to e, gram na e, paczce modów, która jest na razie złożona z dwóch modów. Dużo, pra-, dużo prawda, Maxin? Nie. Co ty tam, co za dźwięki tam wydajesz? O! Jest wioska N P C! Na początku serii Crazy Craft. No to na razie gram tylko na dwóch modach. E, gram na e, Jurassic Craft, czyli że z dinozaurami, no i e, gram na modzie Lucky Block. Czekaj. Co ty tam? Ej, owce są na dachu budynku. Czekaj, ja tu szukam e, domku kowala, no bo tam są fajne itemsy. Ciekawe, co będzie w skrzynce. Cześć, wieśniak. Ja tam zombiaka słyszałem, więc się trochę boję. Jakby ktoś pytał, to gram na trybie trudności normal. Tutaj mam drugi żelazny miecz. Mam y, Velociraptora czaszkę, mam chlebek, jabłuszka, mam żelazną klatę. I mam y, głowę Dilophisaurusa jakiegoś. Mam dwa miecze. Tak, e, ja nie będę nagrywał C S a. Od razu mówię. Jakby ktoś pytał, no bo tak. Zrobię sobie budziki, buciki żelazne.
X D. Ja tu, ja tu cały czas zombiaka słyszę. No gdzie jest ten zombiak? Wkurza mnie. Ej, Beret, je, e, Maxin, jesteś? Ja chyba się z tej wioski wynoszę, no bo tutaj jest jakiś niewidzialny zombie. Rozumiecie? Niewidzialny zombie. Ej, tu jest dużo owiec, będę miał na łóżko. Ach. Jedna owca. Dwa. Zresztą mogę sobie zrobić nożyczki. Te cztery by mi wystarczyło, ale buciki są bardziej przydatne. Dobra, trzy idealnie na łóżko. Mam tu jeszcze... No. Wow. To musi... Myślisz, że cheater? No, moim zdaniem tak samo. O, no i jeszcze y, dajcie y, pięć łapek w górę, no i to będzie znak dla mnie, że mam nakręcić y, drugi odcinek. No i nie zapomnijcie, żeby dać subskrypcję. No i możecie też dać y, dzwoneczka, żeby dowiadywać się o wszystkich filmach, y, które się pojawią na tym kanale. Y, to samo do... No. Czyli typowa akcja Maxina. No bo ty zawsze takie akcje robisz. <laughs> W ogóle to ja mam e, rzeźbę chy chyba e, tego Triceratopsa. Rzeźbę chyba Triceratopsa mam. No, szybciej płyń. Tak czasami jest, jak jest za mało graczy. Dziwne. Pamiętajcie, pięć łapek w górę, no i od razu się zabieram za kolejny odcinek. Powiadomienia z Face'a cały czas mi przychodzą.
Ta e, grupa dla mleszyków cały czas do mnie pisze, a do ciebie? No. Ja chyba bym chciał wyjść z tej grupy. A ty? E, Zuzia, no bo to ona stworzyła tą grupę. O, no i jeszcze. E, jutro o dwunastej trzydzieści e, ja, Maxi King, no i e, mój kolega Wiktor Pająk będziemy sobie we trójkę grać w e, Paladinsy. Pamiętacie e, na odcinku ze Skywarsów, że obiecałem, że na moim kanale będą Paladinsy. No i będą. Jutro. Czek. No, e, ju jutro będziemy nagrywać, ale e, odcinek Enderman. No nie, jak... Wiesz, że ja cię nie lubię? Nie ciebie, Endermana. Au! Zginę! Jak ja zginąłem na odcinku, czaisz to? To my się widzimy po przerwie. Dobra, hej ludziska, widzimy się po cięciu, no i patrzcie, co ja tutaj znalazłem. Tutaj jest prawdziwe auto, nawet ma znaczkę Jurassic Craft. Mo- można nim sobie jeździć. Słyszysz ten dźwięk? O nie. Jest, jestem na kreatywnym. Tak, byłem na kreatywnym, dlatego że musiałem odnaleźć moje itemy, a, a się super daleko zespałniłem. Ale na szczęście moje itemy już są. Wiesz, jak tym autem się trudno jeździ, Maxin? I straciłem moją wełnę. I bardzo dużo innych rzeczy. Czekaj, ja muszę poszukać jeszcze. I straciłem tej. Ten, no... E, moje jedzonko, więc... Prawie e, odzyskałem tylko e, pochodnie, zbrojkę, no i jeden mieczyk. Więc, e, wiesz, grubo trochę. Ja sobie drewno zbiorę. Co się stało? Pistoletem?
Dobra, mam już yy, całkiem sporo. De- Dlaczego ja mam dwa samochody, to ja nie wiem. Ja jedzonka nie mam. Ała. Beret, masz jakieś jedzonko? Niestety. Ogóras! Ogóras mi wybuchł, słyszałeś to? Ogóras, creeper. Te, no to ja już, ja już będę kończył. Ja już będę kończył. Widzimy się w kolejnym odcinku yy, na Jurassic Craft. Tylko pamiętajcie, musicie dobić pięć łapek w górę. Yy,